Jak Ci się podobał zamek w ogóle?
Bardzo fajny. No to jest bardzo ciekawe. Wydaje mi się, że warto obejrzeć. Sama architektura bardzo ciekawa tego zamku. Kupę kasy wydali na remont. Z tego co W lewo idziemy.
Idziemy w lewo czy prosto?
120 w 1900 roku mniej więcej 123 tysiące funtów ich tutaj taka dość gruba przeróbka kosztowała, co na dzisiejsze czasy jest około 100 milionów funtów.
100 milionów.
No.
Tak.
No jakbyś miała plantację cukru na Jamajce, też by cię było stać pewnie, kochanie, na taki zameczek.
Pewnie tak. Pewnie tak. Tak, bardzo. Ta klatka schodowa taka, no pięknie to wszystko wyglądało. No bardzo ładnie zachowany zamek. No warto, warte obejrzenia, naprawdę. Teraz zobaczymy, jak się prezentują ogrody.